Voucher na mycie samochodu. Tutaj mamy, co my tutaj jeszcze mamy? Notesik, tutaj mamy jeszcze jakąś ładowarkę, tak? Tak, ładowarka tu jest jakaś fajna. I mamy jakieś tutaj jeszcze smycze. Voucher na przyciemnianie szyb w Grudziądzu. Dała to nam firma, jaka? Autoszyby. Autoszyby Partner. 20 zł za chleb z ogórkiem, no. Chłopaki, kto daje 6 dych za kompleksowe mycie samochodu z zewnątrz o wartości 100 zł? Ktoś chętny? Na plakacik? Mamy tutaj oczywiście kubek. Mamy tutaj kalendarz wośpowy. Mamy tutaj chyba taki ocieplany komin, też wośpowy. Mamy tutaj jeszcze fajną taką zawieszkę. No, wam powiem, że tutaj możemy spokojnie sobie zacząć od 60 zł. Z Mitsubishi Club chyba tutaj właśnie Grudziądz. Jest czapa. Teraz jest zimno, to komu czapkę? No. 170. O, jest ciekawie, 170. 170 po raz pierwszy. 170 po raz pierwszy, pierwszy, pierwszy. 170. Dobra, dajemy 180. Kto da 180? 20 zł. 20 zł za plusiaczka. No. Halo, halo. 50 po raz pierwszy. 50 po raz drugi. 50 po raz trzeci. Mamy kubeczek. Brawo dla tego pana. 70 po raz trzeci. Panie, sprzedane! 50 po raz pierwszy. No, 60 ktoś da? 50 po raz drugi. I po raz trzeci sprzedane! Brawo! Dobra.